Ja od stycznia już się pakuję, jestem praktycznie gotowa na wyjście na pielgrzymkę. Inne życie, inne przeżycia. Nigdy na pielgrzymce nie powtarza się to, co było w ubiegłym roku. Zawsze są nowe przeżycia, nowe rzeczy się dzieją, nowi ludzie. Jest naprawdę wspaniale, także zapraszam wszystkich naprawdę na pielgrzymkę.
Ja już pielgrzymuję czterdziesty pierwszy raz. Potrzeba nam mocy ducha, potrzeba nam rozwijania wiary i nam, kapłanom, przede wszystkim potrzeba nam realizować swoje powołanie, by dawać siebie innym. Jesteśmy tutaj nie dla siebie, tylko i wyłącznie, ale przede wszystkim dla tych, których prowadzimy do Królowej Polski, a w konsekwencji do jej Syna i zbawienia.
Nasza pielgrzymka, która jest najdłuższą pielgrzymką w Polsce, to jest Kaszubski Ekspres. Zresztą dowód, wyprzedziliśmy po drodze dwie grupy, które teraz musimy przepuścić tutaj na Jasnej Górze. E, także Kaszubski Ekspres e, dotarł dzisiaj do celu na Jasną Górę. Cieszymy się, bo to czterdziesta nasza jubileuszowa pielgrzymka. E, no i cóż, planujemy następne, e, następne nasze wędrowanie na Jasną Górę.
Dla mnie osobiście jest to czas rekolekcji w drodze. Matka jest taką moją ukochaną matką, tak, szczególnie tutaj właśnie w tym obrazie jasnogórskim. I też no, staram się spędzić ten czas właśnie z Panem Bogiem i przyjść do Matki.
Właśnie przyszliśmy na Jasną Górę z trzysta dziesiątą warszawską pierwszą pielgrzymką. Jesteśmy tutaj cali i zdrowi. No trochę nogi oczywiście bolą, jak to, co to była za pielgrzymka bez trudów. Ale jesteśmy ze własnymi, ze swoimi intencjami, z intencjami pielgrzymów, które mam właśnie w plecaku. No i idę je złożyć teraz u stóp Maryi, żeby wypraszała swoje łaski u swojego syna.
No i też chcemy podziękować za to, za pierwszą pielgrzymkę, której się poznaliśmy, a dzisiaj pierwsza pielgrzymka już jako małżeństwo. <laughs>
Chcemy też dać świadectwo, że tutaj przychodzimy, jeszcze tym bardziej teraz w takich trudnych czasach, w których żyjemy, że wielu ludzi odchodzi od Kościoła. Więc chcemy pokazać, że jest fajnie i że katolicy też są jakby szczęśliwymi ludźmi i dzięki temu, dzięki Bogu i Bóg nam daje, Duch Święty nam daje motywację.
Jest Jasna Góra, która od wieków i to nawet na momentach najbardziej dla naszego narodu trudnych, jest tym punktem, w którym wszyscy razem czujemy się u siebie, w swoim domu, bo jest matka, ale czujemy też wspólnotę narodową. I zawsze jest to chwila, która każe czerpać od niej, od matki, nowych sił na kolejne zmagania, nie tylko dla siebie osobiście, ale dla tych wszystkich osób, które zostały powierzone mojej pasterskiej trosce.
I pozdrawiamy pielgrzymkę rowerową.
Warto chociażby dla samego siebie, dla zmagania się i też przekonania, że wszelkie, wszelkie trudności, wszelkie cierpienia są do pokonania. Z Matką Bożą i dla niej. Ona nas motywuje, ona nas wspiera i do niej idziemy z radością.
Dzisiaj warszawska piesza pielgrzymka wchodzi w liczbie ponad trzy i pół tysiąca pielgrzymów. Pielgrzymka zwana matką wszystkich pielgrzymek to dla nas, Paulinów, wielka radość, wielki zaszczyt i umocnienie też dla nas pracy duszpasterskiej w tym Narodowym Sanktuarium. Cenię sobie kreatywność wielu pielgrzymów i organizatorów, że potrafią tak pielgrzymkę zorganizować, żeby ludzi zachęcić, żeby oni mieli odwagę wyjść. I to pokazuje, że ta miłość do Matki Bożej i do tej formy pobożności, jaką jest piesze pielgrzymowanie, jest ciągle żywa, aktualna, skoro tak kreatywne rozwiązania się w nich pojawiają.
U mnie to już jest tradycja rodzinna. Ja pielgrzymuję już osiemnasty raz. E, Rodzice zabrali mnie w wózku, jak miałam dwa latka. W naszej grupie idą e, na starszy pielgrzym ma siedemdziesiąt osiem lat, najmłodszy sześć miesięcy, czyli jest wielopokoleniowa. Dla mnie to jest coś niesamowitego. Jesteśmy e, z sanktuarium Świętego Józefa, gdzie jest obraz Świętego Józefa, ludzie pielgrzymują. A my właśnie mamy to u siebie i pielgrzymujemy właśnie do Maryi, gdzie jest też obraz Maryi i to się wszystko łączy po prostu w taką całość. A w tym roku szczególnie, no zwłaszcza, że w tym roku jest e, rok Świętego Józefa po prostu i, i to się jakoś wszystko łączy w jedną całość, przynajmniej w tym roku i dla mnie zawsze.